Na czwartek 29 października zaplanowano 26.
Punkt pierwszy.
sesję Rady Miejskiej w Kozienicach.
Załącznik nr 1, wieloletnia prognoza finansowa gminy Kozienice na lata 2020-2030
Obrady zostaną przeprowadzone w trybie zdalnym. W porządku znalazło się 13 uchwał. Wprowadzają one m.in. zmiany do wieloletniej prognozy finansowej gminy oraz budżetu na rok bieżący. Radni mają też zająć się zmianą uchwały w sprawie wprowadzenia zwolnień z podatku od nieruchomości. Pod głosowanie ma być też poddana uchwała w sprawie regulaminu określającego wysokość środków finansowych przeznaczonych na pomoc zdrowotną dla nauczycieli.
otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi.
Trzy uchwały dotyczą zmian przebiegu dróg gminnych.
Załącznik nr 2, wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej gminy Kozienice na lata 2020-2028 otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały.
Radni mają też zdecydować o nadaniu nazw drogom wewnętrznym w Ryczywole oraz o zasadach udzielania dotacji celowych z budżetu gminy na budowę lub przebudowę wiat śmietnikowych, czy w sprawie wprowadzenia częściowych zmian w planie zagospodarowania przestrzennego dla miejscowości Nowiny.
Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi.
W porządku obrad znalazła się też informacja o stanie realizacji zadań oświatowych gminy Kozienice w roku szkolnym 2019-2020 oraz informacje o złożonych oświadczeniach majątkowych.
Rozwiązanie dotyczyło wykonania dotyczących aplikacji Panie Mimo No i później następuje etap trzeci, gdzie wykazuje roszczenia.
Początek obrad 26. sesji Rady Miejskiej zaplanowano na czwartek 29 października na godzinę 13. Pełny porządek sesji dostępny jest na stronie internetowej Urzędu Miejskiego www.kozienice.pl oraz w naszym bloku ogłoszeń KK Info.